Siemaneczko wszystkim moim widzom najlepszym, jakich mam do tej pory i nie tylko. Wiem, wiem, straszną wazeliną lecę, ale nie o to chodzi. Czekacie? Ale z mnie burak. Dobra, nieważne. Słuchajcie, e, dwie sprawy, z jakimi się dzisiaj widzimy e, i jakich po, porozmawiamy. Pierwsza sprawa, zaraz mnie zapytacie, co z R S trzy. Z R S trzy w zasadzie bez zmian. Stoi w lakierni. Mamy, powiedzmy sobie, tydzień z długim weekendem, więc wiecie, jak to bywa. W każdej środę myśli o tym, żeby już dawać dzilę do domu, em, walić do, walić do odcinki albo odpoczywać. Więc podejrzewam, że w tym tygodniu z lakierni on do mnie nie trafi, ale e, chciałbym, żeby w przyszłym tygodniu do, tej, do mnie dotarł. Nie wiem, czy to będzie poniedziałek czy wtorek, dam na pewno wam o tym znać. Druga sprawa to dużo fajniejsza dla mnie sprawa, a mianowicie może zacznę inaczej. Może zacznę wam od początku, powiem, jak to wszystko miało miejsce. Dzisiaj nagrywam w takim nietypowym miejscu przy drodze. Postanowiłem tak na słoneczku nagrać, trochę zebrać słoneczka, troszkę zebrać energii pozytywnej, mimo że mam jej bardzo dużo. Przejdźmy do konkretów. Mianowicie, jakiś czas temu mój znajomy, dalszy znajomy, który jest moim też widzem, tak na marginesie, przyszedł do mnie i zaproponował taki projekt, takie wyzwanie, projekt wyzwanie, który zakładał zakup samochodu w Stanach, sprowadzenie go, opłacenie, naprawienie u mnie, po mojemu, że tak powiem, i sprzedanie, i sprzedanie jemu, e, tak by zmieścić się w kwocie finalnie osiemdziesiąt tysięcy złotych. Wiem, zaraz zapytacie albo stwierdzicie, osiem dych, kupa kasy, przecież to można sobie kupić każdy samochód i w ogóle gościu, o jakim ty aucie mówisz? Czekajcie, bo jest trochę ruchu, będę w międzyczasie tam miał przerywniki, nieważne. Mówimy tu o samochodzie bardzo fajnym, oczywiście Audi. Wiecie co, może zróbmy inaczej. Ja teraz e, zniknę wizualnie i wrzucę, czekajcie, o to zdjęcie tu rozszerzę na siebie. I to jest ten samochód. Jest to Audi A sześć dwa zero T F S I z dwa tysiące piętnastego roku z marca, ale jest to wersja poliftowa. I właśnie em, to wyzwanie głównie odnosiło się do tego samochodu. Mianowicie miałem znaleźć A sześć koniecznie poliftingową dwa zero T F S I, najlepiej czteronapędową i najlepiej tak uszkodzoną, żeby poduszki ani pasy nie były wystrzelone. Więc cztery miesiące szukałem, analizowałem, obserwowałem, licytowałem Bezskutecznie, z myślą o tym, że musimy się w całej kwocie finalnej z opłatami, zakupami, cłami, akcyzami e, zmieścić w tej kwocie, o której mówiliśmy wcześniej, czyli osiemdziesiąt tysięcy złotych. Podkreślam, to jest bardzo ważne, że samochód jest kupowany, odprawiany przez na moją firmę i sprzedawany przez moją firmę. Chwila, bo ktoś mnie tu rozjedzie jakimś białym tarpanem chyba. Oczywiście musiał, musi zaparkować koło mnie. Nie, nie dadzą Częstkowie nagrać nic normalnie, nie? Nie, no przecież. Nie zajebiście. Stoi pusta droga, ja parkuję i nagle samochody się zjeżdżają. Nieważne. A więc, e, mm, na czym to skończyłem? A, no właśnie, skończyłem na tym, że ten samochód z pełnymi opłatami legalnymi mamy zamknąć w, w kwocie osiemdziesiąt tysięcy złotych. I po czterech miesiącach e, poszukiwania, licytowania, w końcu dwa dni temu e, udało się. Ten samochód, który właśnie widzicie, udało się zakupić. E, uważam, że jest fajną sztuką. Jest to wersja w S-Line pełnym, e, zewnętrznym, na dwudziestocalowych kołach oryginalnych. E, pasy, poduszki niestrzelone, fajne wyposażenie wewnętrzne w białych, kremowych Atlas Beige skórach. E, jak na Premium Plus wyposażenie dwa zero T F S I Quattro, ma dodatkowo Bose, roletki elektryczne z tyłu, z tyłu elektryczną, boczne manualne, czterostrefową klimatronik, lane assisty, full L E D z przodu. No taki, powiedziałbym, dobrze wypas- wypasiona wersja. I teraz wiem, pewnie zaraz w głowie wam chodzi pytanie, dobra gościu, za ile to kupiłeś? No bo przecież gadasz, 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 mów za ile kupiłeś. O tym wam zaraz powiem, bo to jest bardzo kwe- ważna kwestia. A co jeszcze ważniejsze, dostałem od kupującego, czyli mojego widza, klienta, pełne pozwolenie na ujawnienie wam tych kwot, za co bardzo mu dziękuję, bo dzięki temu będę mógł w tym, mógł w tym projekcie wam konkretnie pokazać, jak to wygląda, czyli za ile trzeba taki samochód kupić, sprowadzić, opłacić, naprawić, e, na przykład tak jak my to naprawiamy, jak znacie, porządnie, bez ściemy, bez e, blachowkrętów i druciarstwa. I jeszcze na tym coś zarobić, no bo tak naprawdę my nie będziemy tego robili charytatywnie, tylko jakąś tam kwotę też za robociznę musimy wyliczyć sobie odpowiednią i sprzedać na pełną fakturę V A T przez firmę, żeby na tym wyjść do przodu. I teraz tak, zaczynając od początku, bo znaczy od początku, zaczynając w dalszej kwestii rozmowę, tutaj doszliśmy do punktu, w którym po czterech miesiącach ja stwierdziłem, że chyba to jest jednak niemożliwe, żeby, żeby kupić poliftingówkę sprowadzić, odprawić, naprawić porządnie w takiej kwocie, bo one wszystkie chodziły dużo, dużo drożej. Te, które były licytowane bynajmniej wcześniej. Więc już tak troszkę się jakby zniechęciłem do tego projektu, ale gdzieś tam go miałem w, z tyłu głowy jako wyzwanie, które chciałbym zrealizować. Jak sobie zobaczycie, ile te samochody kosztują w Polsce, no bo to też jest istotne, o, o, jaką różnicę kwot mamy tutaj do dyspozycji. Mianowicie najtańszy z tego, co sprawdziłem na polskim internecie, jest około dziewięćdziesiąt pięć tysięcy złotych. Gorzej wyposażony, także stanówka, czyli nie wiemy, w jakim stanie przypłynął, jak go kto naprawiał em, i jak to generalnie jest poskładane. Europejskie bezwypadkowe. Bezwypadkowe trzeba sprawdzić, czy one są bezwypadkowe, bo każdy może napisać w ogłoszeniu, że jest bezwypadkowy. No to europejskie to jest sto dziesięć do stu piętnastu tysięcy złotych minimum za taki samochód. Niemcy także jakieś, powiedzmy, bezwypadkowe najtańsze wersje, które znalazłem, to były okolice dwudziestu pięciu tysięcy euro plus opłaty na zasadzie akcyzy, transportów i tak dalej. Czyli widzimy, że to jest okolice sto dziesięć tysięcy, trzeba taki samochód, powiedzmy sobie, gdzieś tam wy, wygenerować. Dlatego wyzwanie na osiemdziesiąt tysięcy uważam za dobre. Ok, wiemy już dużo. Teraz Wam mogę parę szczegółów zdradzić na temat samochodu. Może nie tyle co parę szczegółów, bo generalnie to już widzieliście go na zdjęciach. Może zobaczcie sobie jeszcze raz go na zdjęciu. I teraz yy, wnętrze ma całe, z tyłu dookoła jest nietknięty, z przodu rozebrany jest w taki sposób, że, że ci, którzy... Sorry, że tych samochody słychać w tle, ale lepszego miejsca nie znalazłem dzisiaj. Tak w ogóle na marginesie, jeżeli obserwujecie mój e, profil na Instagramie czy na Facebooku, to widzieliście, że cały dzień dzisiaj pracowałem w ogrodzie, więc się przebrałem, ogarnąłem, wykąpałem, mówię, muszę to nagrać i wam dzisiaj wrzucić, bo jest dzień wolny, więc e, fajnie się tym, tym czymś pochwalić. E, oczywiście jeszcze powiem wam, że często będę używał słowa projekt, bo uważam, że to słowo odnosi się bardzo pozytywnie do takiego samochodu. Nie jest to naprawa, blacharka, inne rzeźby, tylko projekt jako, jako coś ogólnikowe, co będzie się, co będzie się do, co będzie dotyczyło u nas e, sprowadzenia, zakupu i naprawy tego samochodu. Więc jeśli będziecie słyszeli z moich ust często słowo projekt, no to nie miejcie mi tego za złe. Przejdźmy dalej. Jeśli chodzi o, o dalsze etapy, może nie dalsze, jeśli chodzi o, o to, co z tym samochodem jest, no to tak jak tu widać, on jest rozebrany z przodu. Ja takie um, samochody bardziej y, Może bardziej preferuję, lepiej mi one leżą, jeśli chodzi o odczytywanie ich uszkodzeń z, ze zdjęć, ponieważ po prostu nie ma przodu i widać, co konkretnie jest tam uszkodzone. Jeśli jest uszkodzenie takie, że wszystkie blachy są zgniecione, zmiażdżone i zrobione temu jest zdjęcie, to nie mamy zielonego pojęcia, co nas czeka, jak te blachy zaczniemy rozbierać, czy uszkodzenie poszło do silnika, czy nie poszło do silnika i tak dalej, i tak dalej. W tym przypadku, jak widzicie na zdjęciu, wszystko jest czarno na białym, elegancko, elementy jak... Yy, zaraz. Elementy takie jak przewody chłodnicy, rury do chłodnic, przewody klimatyzacji, yy, elektryka. Wszystko jest ładnie po, pozapinane, pouszczelniane, zabezpieczone, zawinięte, przypięte, schowane. Silnik y, według mnie nie dostał w żaden sposób. Podłużnice według mnie też nie dostały, nie są skrzywione. Jest to jego, sprawdziłem w historii, jego pierwszy wypadek, który miał, więc raczej nie powinno nas czekać tam żadnych ząbków. Oczywiście y, zawsze trzeba sobie założyć jakąś wersję, że coś może wyjść więcej niż zakładamy. Natomiast no tutaj raczej tego nie zakładam. Raczej. Także yy, dużo wiemy. A teraz to, co Was najbardziej ciekawi. Samochód zakupiony został za siedem tysięcy dolarów amerykańskich. Do tego doliczone nam zostały koszty aukcji. Auto będzie zapakowane do kontenera na trzy pojazdy, żeby było bezpieczniej. Tam sobie teraz odpalicie sobie kalkulatorek, pododajecie, pousuwacie, pomnożycie, to już pewne kwoty Wam wychodzą. Później czeka nas opłata um, taka powiedzmy portowa, wypakowanie go z kontenera, obsługa portowa i tak dalej, i tak dalej. To są koszty tysiąc złotych już, plus minus. Dochodzą jeszcze nam koszty tłumaczeń, jakichś tam innych duperszmitów. O, na takich szczegółach się nie będę skupiał, będziemy lecieli raczej kwotami takimi większymi e, ogólnikowo. Ale do tego samochodu musimy doliczyć sobie jeszcze cło dziesięć procent, akcyza osiemnaście przecinek sześć, bo odprawiamy go w Gdyni, w Polsce, i V A T dwadzieścia trzy procent. I wtedy nam ten samochód, powiedzmy sobie, uwaga mucha, sio, sio mi to nagrywam. I wtedy ten samochód mamy opłacony i możemy przetransportować z Gdyni do, do mnie, do Olsztyna. A wtedy będziemy dalej widzieli, co z nim się dzieje i jakie będą dalsze etapy, o których na pewno, na pewno będę Was informował, bo jestem tego projektu i wyzwania bardzo, bardzo ciekaw. Co jeszcze mogę Wam ciekawego powiedzieć na temat tego samochodu? Aha, właśnie, bo zapomniałem na tych zdjęciach, jeszcze tu odpalę Wam to zdjęcie.
Zobaczcie sobie, bo znalazłem w tle, że te elementy przodu były rozebrane i położone tam obok, może do wyceny. I widać ewidentnie, że dolna część zderzaka i środek zderzaka nie jest uszkodzony. Tak więc to uszkodzenie na pewno, jeżeli było, to było delikatne od góry, jeżeli możemy mówić o delikatnym. Ale co ciekawe, na tylnym, na tylnej kanapie są ślady, już coś tam leżało, więc obstawiam, że tam leżał zderzak, którego widzimy na tym zdjęciu, i do zdjęć został wyjęty. Natomiast e, najciekawsze jest to, że nikt nigdy nie daje gwarancji, że te elementy, które zostały zdemontowane i nawet leżą koło samochodu, zostaną z powrotem do niego wsadzone. Generalnie mówi się o tym, że powinny być, ale nie muszą. Jak komu czapka leży, być może ktoś przyjdzie, niechcąco je ukradnie przypadkowo i samochód pojedzie bez e, tych elementów. Z jednej strony mm, trzeba sobie zawsze założyć, że ten samochód tych elementów nie dostanie i kalkulujemy sobie naprawę tego pojazdu bez tych elementów, a jak przyjdą, no to mamy tylko na plus, bo coś z tego może odzyskamy, może jakieś elementy będą sprawne i dobre. Z drugiej strony pomyślmy sobie w inny sposób. Jeżeli na przykład przednia belka uszkodzona, przedni pas uszkodzony z chłodnicami zostanie niechlujnie wrzucony na tylną kanapę, na skóry, to może się okazać, że przyjdą nam graty o wartości tysiąc dolarów, a uszkodzą nam skóry i inne elementy we wnętrzu, na które wydamy na dodatkową regenerację, naprawę pięć tysięcy złotych. Więc no powiedz, powiem, mówiąc szczerze, na cholerę to dostawać, nie? No, na to wpływu nie mamy, bo niestety to już pakują tam na, na placu Kopartu, czy też I A A. I nie wiem, jak to zostanie zrobione, co tam nas czeka. Także słuchajcie, to na dzisiaj tyle. Nagrałem wam wszystkie, mam nadzieję, informacje, które chciałem wam przekazać. Chyba o niczym nie zapomniałem, a chciałem bardzo wam to dzisiaj nagrać, bo to jest według mnie fajny projekt, fajny pomysł. Dajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie, jak się odnosicie, bo ja ten projekt po cichu będę nazywał projektem przystępnym. Dlaczego? Bo jak znacie mój kanał, no to widzicie, że tamte samochody, które naprawiamy i mamy z nimi styczność, są raczej troszkę większej wartości, więc taka, ta, ta, taki projekt z autem za osiemdziesiąt tysięcy złotych uważam za bardziej przystępny. Dla widzów, dla części naszego społeczeństwa, która szuka sobie samochodu bardziej luksusowego, a jednak będzie mogła go mieć taniej niż mieć powinna. Dobra, ja już kończę. Jeżeli ten film Wam się podobał, to po raz pierwszy Was, widzów, proszę o lajki, łapki, suby i tam jak tam to wszystko nazywa, bo ja się cieszę, jak do wskakuję, cieszę się jak, jak łysy do, do grzebienia, że lajkujecie, no gościu cicho tam, że lajkujecie mnie, że piszecie komentarze, że wskakują mi te suby i że kanał się rozwija, bo jak kanał się rozwija, to my się rozwijamy, ja mam wtedy większą motywację, żeby wam nagrywać, pomimo że i tak mam dużą motywację.
Ale dobra, słuchajcie, kończę już nagrywanie, bo te samochody mi tu jeżdżą w to i z powrotem. Oni chyba wyczuli, że ja dla was ten film nagrywam i chcą po prostu się wbić tam w kadr. Tak mi się wydaje. Bo zawsze, te, zawsze tutaj jest po prostu mało ruchu, a dzisiaj jest dużo. Dobra, także tyle. Dzięki za uwagę. Jesteśmy w kontakcie. Na razie ma.